Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak pobrać Huzuni a, oraz je no wrzucić na Minecraft. Bajzyczu i no launcher. To pierwsza, wchodzimy w internet i na tą stronę, co będzie link w opisie, i pobieram. Jeszcze jedenaście sekund, to my już potem napiszemy procent app data procent i tu kropka Minecraft, to tu też można kropka T, Minecraft Bzyczu i tu wybieramy wersję, to tylko na jeden siedem dwa, to wciskamy jeden siedem i tu gdzieś powinno być. Dobra, to ja idę tu na Minecraft, Wers-, versions, no i tu Minecraft. To ja mam normalnego tu. Tu już mam ten plik, co ściągłem, bo ja go już dawno tu przerzuciłem. Dobra, i tu powiedzmy mm, mamy Huzuni, wchodzimy. No i tu mamy ten folder. O, co usunąłem te jeden siedem dwa, no jeden siedem dwa kropka jar to mm, najłatwiej wstawić na pulpit, żeby nie usuwać, jak już będzie nie chciało się grać na cheatach. Ja nie gram, ale pokazuję. No i tu wciskamy jeden siedem dwa jar. No i wchodzimy. Ładuje się. No i piszę normalny Minecraft, ale będzie Huzuni. Hmm. Mój tekstur pack. No dobra. I patrzcie. No i Huzuni, nie? Huzuni options, tu można sobie V I P-a. Huzuni, to ja wam pokażę wszystko na single player, bo nie chcę na serwerze dostać bana. Single player. Mm, ja już <laughs> login chciałem. Dobra. Y, op. I dobra. Tu mamy takie Huzuni. I prawy shift to włączamy te. Na przykład auto T P P, tu spawn screen zrobiłem sobie, bo grałem. Znaczy mój kolega grał. Dobra, i tu mamy na przykład Killaura, anty-knockback. To jest, że jak będziesz, będziesz miał mniej niż trzy H P, wywali cię z serwa i nie stracisz itów. Tu krytyker, że wali krytyki. Nie, tracę, to nie ma żadnych ludzi. No i w ogóle nie, to, to już tak obczajacie. X-ray. What the fuck, ale mam laga, skraszowało mi X-rayem. Dobra. No i wiecie, nie, jak to jest. No, no to Mogę. No to już to by było chyba na tyle. No a jak potem nie chcecie właśnie tego Huzuni, to tu to, co zostawiliśmy, te jeden siedem dwa jar, to bierzemy tak, folder nasz i tu jest te Huzuni, nie? No to najlepiej usuwamy, albo tworzymy kopię i to usuwamy, żeby się nam nie zawaliło. Dobra, no i tu wciskamy nasz jeden siedem dwa X, no i play. No i powinno chyba wszystko działać. Zobaczymy. Flame jest na Huzuni, na przykład na Skywarsach można. No ale ja nie używam, ja jestem dobry. P V P. No i tu już nie mamy Huzuni, zobaczcie. Moja mapka, jakaś tam, jakiś tam świat mój. No i wciskamy lewy shift i nic, escape, nic nie ma. No, no to, to chyba by było na tyle. Link do strony Huzuni będzie w opisie. Więc na